Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. dwudziestego sierpnia. Jestem jednością z mocą, która mnie stworzyła. Istnieje jedna nieskończona moc we wszechświecie. A ta moc ta jest tam, gdzie ja jestem. Nie jestem zagubiony czy bezradny. Jestem jednością z mocą, która mnie stworzyła. Jeśli istnieje we mnie jakakolwiek przeko- jakiekolwiek przekonanie, które zaprzecza tej prawdzie, pozbędę się go tu i teraz. Wiem, że jestem boską, wspaniałą ekspresją życia. Jestem jednością z nieskończoną mądrością, miłością i mocą twórczą. Jestem przykładem doskonałego zdrowia i energii. Kocham i jestem kochana. Jestem spokojny. Dzisiejszy dzień jest cudownym wyrazem życia. Każde doświadczenie, które mam, jest pełne radości i miłości. Z boską miłością błogosławię swoje ciało, zwierzęta, dom, pracę i wszystkich, z którymi będę mieć dzisiaj kontakt. To wspaniały dzień i cieszę się nim. I tak jest. A ja się cieszę, że każdego dnia mogę z niektórymi się tutaj widzieć. I każdego dnia wiem, że jesteście przy mnie. Dziękuję.